Śpisz? Co? Jest ósma rano, a ona nadal śpi. Niepojęte. Jane, wstawaj! Mamo, nie krzycz tak. Nie chcesz sama wstać, więc ci pomogę. Mam pomysł. Chwileczkę. Jeśli nie chcesz wstać i się umyć, woda sama do ciebie przyjdzie. Zimna woda zdrowia doda. Mamo, zwariowałaś? Budzę moją kochaną. Spójrz, dziś są twoje urodziny. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Mam dla ciebie prezent. Szybko go rozpakuj. Co my tu mamy? Co? Poradnik, jak nauczyć się uśmiechać? Dzięki, mamo. Ale to bardziej mi się podoba, babeczka. Zaraz pomyślę życzenie. Świetnie. Dzięki, mamusiu. Smacznego, kochanie, sama upiekłam. Panno Phoebe, pobudka. Dzisiaj mamy piękny dzień. Ale z niej śpioch. Panno Phoebe, dzień dobry, pora wstawać. Proszę otworzyć swoje cudowne oczy. Dzień dobry, Kim. Widzę, że zestaw idealny poranek już gotowy. Moje ulubione płatki pod oczy ze złotem, od razu je założę. Chcę, żeby moje worki spod oczu jak najszybciej zniknęły. Pamiętałaś! Oczywiście dziś wielki dzień. Urodziny, wszystkiego najlepszego. A oto i tort. Brawo! Mam nadzieję, że będzie smakował. Piekłam go całą noc. Ochyda! Chcę coś innego. A gdzie prezenty? O, złota torba jest na pewno dla mnie. Łap moje płatki.
Thank you very much.
Co to może być?
Oh.
O, wiedziałaś, co chciałam. Nowy iPhone, ale fajnie. Zaraz wypróbuję, jaki ma aparat. Dawno nie robiłam sobie selfiaczka. Uśmiech? Co powiecie na to? Jestem taka fotogeniczna. Dobra, znudziło mi się. Kim, możesz już iść. Kochanie, długo jeszcze, spóźnimy się z tatą do pracy. A ty do szkoły. Ruchy, ruchy. Musisz się szybciej rano ogarniać. Mama ma rację, przegięłaś. Ej, dokąd to? Codziennie to samo. Co założyć dzisiaj do szkoły? Hmm. Mm, mam taki duży wybór. Aż jeden zestaw, ale za to jaki ładny. Hop! I gotowe. Świetnie wyglądam. Co to takiego? Plama? Nie no, nie mogę iść w takim stanie do szkoły. A innych spodni nie mam. Ale już wpadłam na fajny pomysł. Podzielę się z wami lifehackiem, którego widziałam na TikToku. Potrzebuję kilku wycinków z gazet, kleju i pędzelka. Nakładam klej na pędzel i smaruję nim wycinki. Przyklejam wszystko do jeansów. A teraz spryskuję wybielaczem. Świetnie! Patrzcie na to! Stare, poplamione dżinsy zamieniły się w fajne i modne. Ale czad!
Co mam na siebie dzisiaj założyć? Szkoda, że lustro nie może ze mną porozmawiać. Na pewno by mi podpowiedziało. Nic tu nie ma. No nie mam co założyć. Pora odnowić garderobę. Muszę coś wymyślić. Ale w sumie po co, skoro mam służącą? Kim? E, tak, panienko Phoebe, co się stało? Rozumiem, czerwony alarm, nie mam co założyć. Bez paniki. Zaraz szybko skoczę do Francji na małe zakupy dla mojej jaśni pani. Już jestem, proszę. Dziękuję, Kim. Dobrze się spisałaś, ale następnym razem postaraj się szybciej. Możesz iść. Ja przymierzę ciuszki. Świetnie, i torebeczka do tego. Jest idealnie. Mogę iść do szkoły. Ach, witaj, kochana szkoło. Dzisiaj nawet się nie spóźniłam. Cześć wszystkim! Wydawało mi się, czy powiedziała do nas cześć. Kto to jedzie takim fajnym samochodem? To ta nowa? Odbiór, odbiór, dotarliśmy do szkoły. Rozkładam różowy dywan dla panny Phoebe, żeby się nie ubrudziła. Gotowe? Można wychodzić. Zapraszam. Nareszcie, cześć wszystkim. Jestem waszą nową koleżanką z klasy. Mam nadzieję, że jest tu przynajmniej jedna osoba, która ma tyle kasy, co ja. Ale fajnie wygląda. Wszystko pod kontrolą. Panna Phoebe weszła do budynku. Biegnijmy do klasy. Trzeba zapoznać się z nową. Na nas też pora, pospieszmy się. Przechodź, koleżanko. Proszę wpisać kod do mojej szafki, to dla mnie zbyt skomplikowane. Wspaniale. Ojej, ile tu pięknych rzeczy. A ja potrzebuję... Gdzie to jest? O, tutaj mój szkolny plecaczek. Proszę włożyć do niego ten notatnik. Świetnie. Ależ to ciężkie, nic nie widzę. Aj! Uderzyłam w ścianę? Oj, to nie ściana. To to ma być. Cześć, niezdaro. Ale super, Phoebe się ze mną przywitała. Muszę szybko zebrać książki i schować je do szafki. Jak fajnie jest mieć kogoś, kto nosi twoje podręczniki. A tutaj mam książki i coś pysznego, ciasteczko. Mama dała mi je chyba z rok temu. Jem je sobie tak po kawałeczku codziennie. Moja szafka jest taka nudna. Muszę coś wymyślić. Tylko co? Hmm. Już wiem. Mam kawałek tapety, która została nam po remoncie i jeszcze parę drobiazgów. Przykleję to wszystko na drzwiczki, żeby wyglądało fajnie. To takie słodkie. Podoba mi się. Są wszystkie moje ulubione rzeczy. No ślicznie.
Ojej, muszę pędzić na lekcję, bo nauczyciel znowu wezwie mamę. W nogi! Moi drodzy, oto wasz test. Dacie radę. Przerabialiśmy to milion razy. Rozdaję kartki. Bułka z masłem. Fajnie, że zdążyłam się przygotować. Muszę tylko wpisać numer. Kurczę, ołówek się złamał do bani. Ale gdzieś miałam jeszcze jeden. Musi być gdzieś tutaj. Nie ma? No trudno, przynajmniej zjem sobie cukierka. Mam świetny pomysł. Włożę wszystkie cukierki do palety od farb, dodam troszkę wody i będę miała jadalne farby, z pomocą których rozwiążę test z matmy. Super! Jestem przygotowana, więc nie ma problemu. Doskonale. Mama będzie zadowolona z kolejnej piątki. Nie jestem taka optymistyczna. W ogóle się nie przygotowałam, ale w sumie po co? Mogę przecież poprosić tę kujonkę, żeby rozwiązała test za mnie. Wypełnisz mi test? Nie? A za kasę? Za kasę? Wiesz co, też nie. Że co? A jeśli dam więcej? No za tyle to ja rozumiem. Kupię sobie górę czasopism naukowych. Weź mój test. Gotowe? Czas się skończył. Oddajcie swoje prace. Zostało jeszcze troszkę czasu na poczytanie. Ciekawe, co dostanę. O, już sprawdził. No i co tam? Hurra! Świetnie mi poszło, piątka z plusem. A co u mnie? Jak to? Wszystko źle? Dwuja z minusem? Ej, kujonko, co ty narobiłaś? <laughs> A co myślałaś? Hurra, przerwa! W końcu można coś przekąsić. Kim? Zabierz podręczniki z mojego biurka, proszę. Dziękuję. Teraz nakryj do stołu, będę jeść. Fu, czy to ryba? Jest obrzydliwa. Proszę to wymienić na coś innego. Zabierz to. Mam nadzieję, że tym razem trafili w mój gust. Co tu mamy? No, tak lepiej, pizza. A ty co masz, niezdaro? A ja mam lunch od mamusi. Zawsze zostawia mi takie miłe karteczki, żebym pamiętała, że mnie kocha. Mmm, moje ulubione kotokanapki. Pyszka. Koto kanapki i karteczki. A moi rodzice cały czas pracują. Jane, wpadłam na świetny pomysł. Może się zamienimy. Co? Super. O, niezła pizza. Temu miejscu zdecydowanie brakowało jakiejś imprezowej atmosfery. Jane, nie stój tak, baw się razem z nami. Nigdy nie byłem na fajniejszej imprezie.
O nie, moja nowa sukienka. Jest zniszczona. Kto to zrobił? Z czego się śmiejecie? Nie jest mi wcale do śmiechu. Masakra, ale wstyd. Idę stąd. To koniec. Teraz nikt nie będzie chciał się ze mną przyjaźnić, nawet za pieniądze. Porażka. Phoebe, wszystko w porządku? Widzę, że jesteś smutna. Mam pomysł. Pożyczę ci swój sweter. Babcia zrobiła go dla mnie na drutach. Proszę. Teraz to już nie sweter, a super kiecka. Wracajmy na imprezę. Wróciłam w nowym stroju. Rozruszajmy tę budę. Jak wam się podoba moja nowa sukienka? Jest wspaniała. No to lecimy. Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Mmm, czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę, ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli. No dalej, gryź się, głupia czekolado. Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Mmm, pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na trzy, dwa, jeden, podnoś. O ja cię, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny. Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne! Phoebe, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Mmm, jakie pyszne! Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto otworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie. Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy. Lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu.
Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę. Udało się! I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc, to było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okrutnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją, jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego chupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy. Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne.
Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. A, a, ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry. O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry, no dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie dobre. Hej wszystkim, mamy nowy kulinarny challenge. Dowiedzmy się, czego chce mała Phoebe. Super, chcę koktajl.
Okay.
Zrobi się. Muszę wlać trochę mleka do blendera, a potem wrzucić gałkę lodów czekoladowych. Świetnie. A teraz najlepsze. Czarny węgiel. To sprawi, że moje kakao będzie najciemniejszym na tym i tamtym świecie. Węgiel jest niewiarygodnie pyszny. A teraz wszystko mieszamy. Wow, jaki piękny czarny kolor. Rączka, przynieś szklankę. Idealnie. Przelewamy kakao i na górę dajemy bitą śmietanę. To będzie niewiarygodnie pyszne. Muszę jeszcze dorzucić troszkę żelkowych pająków. Gotowe. Wednesday, twoje czarne pomysły zawsze wyglądają dziwnie. Lepiej ja wam pokażę moje idealne kakao. Będę potrzebować syropu truskawkowego, uwielbiam go. Zanurzam szklankę w syropie. Wspaniale. A następnie kulka czerwonych jak moje oczy lodów i dużo mleka. Wszystko wylądowało w blenderze i mieszamy. Będę też potrzebować troszkę lodu. Tyle wystarczy. Wlewam koktajl. I wszystko gotowe. Wkładam do szklanki słomkę i można próbować. A ja jeszcze nic nie wymyśliłem. Nie mogę myśleć na pusty żołądek. O, ta czaszka wygląda jak ta, z której ostatnio wyjadłem mózg. Zjem też oko. Wrzucę tutaj. A teraz potrzebuję napoju gazowanego. Muszę to jakoś otworzyć. Ale nie mogę. Pomóż mi. Dziękuję. Nalewam napój do szklanki z oczami. Mmm, pyszne. A tę puszkę można przebić. Oj, <laughs> to zabawne. Wy też się dobrze bawicie. Naleję troszkę do mojej szklanki.
Muszę tylko dodać gałkę lodów. Gotowe. Jestem taki podekscytowany. Próbuj. Wszystkie koktajle wyglądają tak fajnie. Chcę zacząć od tego.
What?
Dlaczego jest w nim tyle żelkowych oczu? To dziwne, ale dobra, spróbuję. Mmm, lody o smaku limonki. A żelkowe oczy są takie pyszne. Smakuje mi ten koktajl, jest naprawdę fajny. Mmm, zjem to do końca.
Cool.
Ekstra. A co tu jest? Ten pająk wygląda słodko. Spróbujmy samego koktajlu. Fuj, ochyda! To jak koktajl z węgla. Mój język jest cały czarny, do bani.
No.
A co tu mamy? O rany, wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Smaczny. A co jest na szklance? Mmm, to syrop truskawkowy.
Okay.
Mm, może być. Muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram zombie! Co? Wygrałem? O, może przytulasek? Co zrobimy tym razem? Czy Phoebe już zdecydowała? Tak, to będzie burger, super! Mm, dobry wybór. Pozwól, że zrobię ci mojego najpyszniejszego burgera. Ta bułka jest okropna, ale moja czerwona wygląda oszałamiająco, prawda? Nic specjalnego, ja znajdę coś pod stołem. Ale tu dużo śmieci, a co to? Skórka od banana? Nie potrzebuję jej. Potrzebuję bułki. O, znalazłem idealną. Jest wspaniała. Patrzcie, znalazłem bułkę pod stołem. Jest okropna. Co to znaczy okropna? Jest super. Pokroję tylko troszkę warzyw. Zapomniałem, jak fajnie jest operować nożem. Zombie, przestań! Chociaż nie przestawaj, podsunąłeś mi świetny pomysł. Wezmę tę warzywka do mojego burgera. Teraz usmażę kotleta. Świetnie, mamy idealnego kotlecika. Kładziemy go na burgerze. Teraz musimy dodać troszkę pomidora. Dobrze, że mam ostre pazury, których mogę użyć do pokrojenia wszystkiego, co chcę. A mój ser będzie miał zęby. Kładę go na kotlecie, a na wierzchu przykrywam bułką. Następnie wbijam czerwone rogi z papryczek i oczy. Idealny wampirzy burger jest gotowy. To jest po prostu śmieszne. Pokażę wam prawdziwego burgera. Będę potrzebowała mojego ostatniego wynalazku, łapacza piorunów. Mogę go użyć do złapania wszystkich piorunów w okolicy i ożywienia, to znaczy usmażenia kotleta. Muszę tylko złapać odpowiednią falę. Hurra, udało się! A, co za moc! Mój kotlet zrobił się w kilka sekund. A teraz przygotujmy bułki.
Okay.
Są oczywiście czarne. Dodamy troszkę sałaty. A następnie kotleta.
Ser i pomidora. A z tej papryczki wytnę naprawdę ostre zęby. I gotowe. Teraz potrzebuję troszkę frytek. Użyję ich do zrobienia nóg mojemu burgerowi. Ale muszę je najpierw pomalować na czarno. Gotowe. Dorzucę jeszcze żelkowe oczy. Zawsze robią robotę. I mamy to. Znowu tak szybko wszystko ogarnęliście? A ja potrzebuję więcej śmieci. Wow, znalazłem coś bardzo, bardzo smacznego. Wirus! Z jego pomocą stałem się zombie. Mam nadzieję, że mała Phoebe też się nim stanie, kiedy spróbuje mojego wirusowego burgera. Położę tu rękę i wyleję na nią troszkę odpadów. Przykrywamy i gotowe. Wow, wszystkie burgery są takie interesujące. Ale chcę zacząć od tego. Wygląda słodko. Super! Mmm, pyszny. A co tu jest? Frytki? Ekstra.
Okay.
Palce lizać. Spróbujmy też samego burgera. Mmm, jest przepyszny. Wednesday, masz talent. Wiem. A co my tu mamy? Zombie się postarał. Więc spróbuję chociaż troszkę. Ojej, czy ta ręka żyje? Puść mnie! Coś jej nie posmakował mój burger. To było okropne! Wybieram Wednesday jako zwycięzcę. Nie miałam wątpliwości, że nie mam sobie równych. Pozostaje zobaczyć, czego Phoebe chce tym razem. O, to pankejki! Przygotujmy je.
Okay.
Myślę, że to nic trudnego. Zaczynajcie! Wpadłam nawet na pomysł, kogo chcę narysować ciastem naleśnikowym. Mojego słodkiego pupilka skorpiona. Nie podglądajcie, zaczynam rysować. Ja też mam pomysł. Zrobię pankejki w kształcie nietoperzy. Są takie słodkie. Jestem pewien, że Phoebe też je pokocha. Muszę tylko ostrożnie obrysować nietoperza. Gotowe. Możesz lecieć. Pa, pa! Zrobię jeszcze kilka nietoperzy. Wkrótce skończę. O rany, nietoperze! Jem je na śniadanie. A co ja zrobię? Racja, mam tu zapas mózgów różnych mądrych ludzi. Teraz powinienem zjeść mózg artysty, żeby narysować najlepszą pracę z ciasta naleśnikowego. Mój okropny, gnijący mózg wyjmujemy, a ten wkładamy. Mam nadzieję, że to zadziała. Zamykamy. Co to za ciało? Brzydko pachnę, jestem troszkę zielony, ale nie szkodzi, zaraz to naprawimy. Już lepiej. Muszę narysować artystycznego pancake'a, zaraz powstanie arcydzieło. Wyszło niewiarygodnie pięknie. Voila! Trzeba tylko połączyć wszystkie elementy. Prawdziwe dzieło sztuki, cudownie!
No, zombie dał czadu, niesamowite. A ja muszę ściągać moje nietoperze. Pomyślałem, że zrobię fajne eklerki z pancake'ów. Troszkę bitej śmietany. I przykrywamy. To musi być pyszne. Teraz trzeba skropić wszystko syropem truskawkowym. Gotowe. O, mam pomysł! Chcę przestraszyć zombie. Wypiję twoją krew, jeśli jest zrobiona z syropu truskawkowego. Haha! Naprawdę? No nieźle. Ale mój pancake jest o wiele lepszy, mam tu arcydzieło. Nadszedł czas, abym złożyła mojego skorpiona. Łączymy wszystkie elementy i mamy. Idealny. Phoebe też go pokocha. Coś mnie w nosie kręci. O, psik! Oj, wszystko jest w smarkach. Będziesz musiała zjeść takiego pancake'a. Wybiorę z zamkniętymi oczami. Chcę to. Ojej, co to jest? Na wierzchu jest coś rozlane. Może to syrop? Nie, to smarki. To obrzydliwe. A co zrobiła Wednesday? Jaki słodki naleśnikowy skorpion. Muszę go spróbować. Mmm, no, taki sobie. A co zrobił wampir? Wow, to małe nietoperze. Jak fajnie latają. Pobawię się nimi troszkę. La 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 la. Mmm, jakie pyszne. Uwielbiam to. Chcę więcej. Prawdziwa uczta. Już zdecydowałam, że wampir wygrywa. Hurra! Moja pierwsza wygrana! Dziękuję, Madame Phoebe.